Dzień dobry, zabieram się za pierwszą porcję szlifowania tego bursztynu. Wybrałem sobie. To nie jest tu duże wiaderko, to jest mniejsze wiaderko, mniejsza porcja. Ile to w wiaderku waży? Uuu, ładnie sobie dobrałem. 1100, 1100, no 1100 powiedzmy gram. Pal licho z tym jednym. Co z takich ciekawszych? Z takich ciekawszych wszystkie są ciekawe. Wszystkie są ciekawe. Raczej większe niż mniejsze, tak dobierałem, ale jest wśród nich ten największy, mi się zdaje. Zaraz potwierdzimy jego wagę. Tak, dla celów statystycznych w zasadzie. Zobaczymy po prostu, ile odejdzie. Ile odejdzie, tu jak jest? 0. Jest 0. I to jest ten, według mnie, kurczę, najpiękniejszy, najpiękniejszy bursztyn. Super z tymi zagłębieniami. On teraz waży 320. Nie pamiętam ile ostatnio, bo wysechł teraz 320. No 320 nie będzie. Jest tu jeszcze kilka takich. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczcie, jaki wzorek tu jest. Kurczę, to błotko, czy to... Nie, to nie błotko, to kora, kora z drzewa. Kurczę, czy to da się zachować? Raczej chyba nie, chyba nie. Chyba to pójdzie w diabły. Nic na to nie poradzę. Odpadnie tylko to, co uschło, to, co nie uschło. Bursztyn właściwy zostanie nieruszony. I cóż, no, zabieram się za robotę. Tu jeszcze tylko powiem, że jeden wyszlifowałem i spójrzcie, spójrzcie, co to jest. Co tam się w środku kryje za śliczności. Piękny, prawda? Żółciuteńki, taki, jak to mówią właśnie, schmurkowany, smużkowany. Super. No i cóż, bursztynek piękny. Jaki plan na to? Plan na to taki, kształtu nie koryguję w ogóle. Jadę to, co mogę z wierzchu. Te dołki piękne, przepiękne zostają, kurczę, z tą korą. Tył zrobię tak, jedno do bursztynu właściwego w jak największym stopniu. Natomiast tył, to takie brązowe przebarwienie zostawię. Zostawię. A co z tą sypką korą? No to ja proponuję, o, tak z nią pojechać. Tak z nią pojechać, żeby sobie zaoszczędzić pracy później. To, co ma odpaść, niech sobie odpada. Odpadnie tylko zwietrzlina. Szczota mogłaby być nawet twardsza, mówiąc szczerze, żeby to bardziej usunąć, mocniej. No i zobaczcie, ja zważę zaraz to po tym szczotkowaniu, zobaczymy, ile już odpadnie z tego procesu. No, sypie się, sypie się fajnie, ale to tylko zwietrzlina się sypie. To nie ma strachu, że pójdzie coś więcej. Czy jest sens trzymać bursztyny w wodzie?
I tak i nie, no. Kto ma swój bursztyn, ten decyduje, jak go przechowywać. Gruba warstwa tej, kurczę, zwietrzliny jest. Natomiast jedna teoria mówi, żeby trzymać w wodzie, bo on wtedy nie wyschnie i się nie rozkruszy. Nie wyschnie <laughs> bursztyn właściwy. Zwietrzlina, która jest sucha, która już się sypie, no odpadnie, ona odpadnie tak czy owak. Nic, żadna woda jej tutaj nie przywróci do stanu pierwotnego. Dobra. To oczywiście z grubsza, bo o, tu jeszcze mogłaby być twardsza ta szczota jednak. Będę musiał chyba kupić coś twardszego, takiego krótsze włosie, bardziej sztywne. Wtedy to lepiej usunie, bo tu widać spod palca jeszcze odchodzi, a szczota już tego nie bierze, a ułatwiłoby sprawę z tym później polerowaniem, usuwaniem. No, sypie się, o, zobaczcie. Zaraz zobaczymy, ile w tym procesie, chociaż on widzę trwa i trwa jeszcze, ale dobra. Ile tego tutaj? Ile ubyło z kamienia? Tak z samej ciekawości. Mam nadzieję, że to będzie widać. Jest 0. Było 320 gram, tak? Po wyszczotkowaniu 309. Już 10-11 gram już odeszło. A to tylko takie najbardziej, najbardziej, najbardziej sypkie, prawda? Gdybym tak miał twardszą tą szczotkę, to by tu jeszcze odeszło. No niestety, będzie się zmniejszał wagomiar. No i tak oto przy pomocy tej szczotki ujawniło się parę rzeczy. To znaczy tak, pierwsze to już pękł jeden na pół. No na pół, nie na pół, pękł i koniec. To znaczy on w sumie był pęknięty, widać gdzie jest brudne, tam było już pęknięcie wcześniej. Tu odeszło z tej części, może coś być, może nie być nic. Zobaczymy. Jak będzie, to może być mały, bo tutaj widzę w głąb idzie taka właśnie jakby spękania, korozja, nie wiem. No z tego będzie oczywiście, że tak, natomiast on już no stracił, prawda? Tak to wyglądało. Dobrze, że przy szczotkowaniu, bo jakbym szlifował, to by odpadło. To mogłoby walnąć i pokruszyć się, połamać, nawet gdyby było całe i nie ten. A tu, słuchajcie, zobaczcie. Kurczę, mówiłem, że to jest jak drzewo, tak? Patrzcie, wygląda jak rzymska mozaika. Normalnie jak rzymska mozaika. Kto widział choćby na filmie, ja tylko też na filmie widziałem. Takie mam skojarzenie. Rzymska mozaika normalnie. Bardziej chyba z tej strony. Cudo, cudo, kurczę, czy to da się zachować?
Chyba nie, chyba nie. Tam widać bursztyn właściwy będzie, o, chyba będzie jasny. Chyba będzie jasny, jasny chyba będzie przejrzysty. Kurczę blade, gruba, strasznie gruba kora. Tego nie da się zachować. Nie da się niestety zachować. To trzeba będzie szlifować. Ta druga strona, może druga strona, kurczę, ocaleje. Zobaczymy. Coś by warto było zachować. Na pewno ta tutaj z tej strony wypukła nie, ale jest, ale piękny, no kurczę, piękny, powiedzcie sami. No a ten największy tutaj na szczęście od niego nic nie odpadło. Trzyma się całości, ale kora też jest gruba, bardzo gruba. No i ten tutaj taki okazał się być skleją. To jest skleja, widać tutaj warstwy. I zobaczymy, co z niego wyjdzie, bo no ta korozja w sklei idzie w głąb, więc on może się rozsypać niestety. A tak poza tym tego pyłu na razie dosyć sporo, nie będę już tego ważył, wiadomo, że odejdzie i odchodzi będzie. No i tak, sprawdzam, czy to mi się zmieści. No zmieści mi się, nie jest źle, nie jest źle. Mam zakres ruchu, mam zakres ruchu elegancko. No to zaczynam. No to zaczynam. No ta szczota mogła być. Mogłaby być grubsza. Oj, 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 oj. Zapylenie jak przy węglu. Ściernica gruba jak najgrubsza. I nie śpieszę się oczywiście, bo to nie o to chodzi. Chociaż może troszkę też, bo czas to niby pieniądz. Ja to robię w zamian za część towarku, jak już mówiłem. Oj, oj, oj. A zaraz tam przestanę widzieć. No, trzeba to teraz tutaj przeczyścić wizję, bo zaraz nic nie będę widział. I tak będzie, podejrzewam, co chwilę. Okej. Jedziemy dalej. Po rogach trochę przejeżdżam, żeby to, bo to i tak jest taka sypka kora, więc tutaj bursztynowi nic nie zaszkodzi, że to przejadę. Przynajmniej później się nie odłupię. Dołek. Kurczę, tu jest taka ta bardzo, bardzo sypka kora. Na razie zostawiam, później się zastanowię, co z tym zrobić. Na razie jeszcze zajmuję się sypką korą dookoła.
Dobra, znowu przeczyszczamy. No i tutaj trafiło się takie, tu, nie wiem, czy to będzie widać, pęknięcie małe. No to oczywiście muszę wyjechać. Dobrze, że tylko takie małe. Zawsze, mimo że bursztyn nie jest z rury ani z płuczki, to jednak coś tam może się trafić, prawda? Dobrze, no jeszcze nie. Dobrze. Super. Małe takie było. To niech jest. Wstępnie zrobione, kurczę. To ten środek taki zostanie. On tu już się nie sypie. A jeszcze go będę mył, więc będę tarł i co się ma odsypać, to się odsypie. Tu zostawię ciemniejszy. O, mniej więcej tak. No i ten bursztynek z taką mozaiką, jak mi się wydaje, prawda? Tak przypomina tą mozaikę. Kurczę, szkoda to stracić, ale no to jest tak grube, że to nawet nie ma szans tego chyba uratować. Góra, no tu musi być zjechane do zera. Nie, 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 nie ten. Nie uratuję tego. Proszę bardzo, to się sypie. A prośba była szlifować, a nie trzymać, dlatego że jak nie oszlifujesz, nie zobaczysz, co w środku. Tak to wygląda. Gdyby był mój, też bym szlifował. Też bym szlifował. Jednak chęć zajrzenia do środka jest po prostu większa. Tym bardziej, że to się ściera bardzo łatwo, więc nie ma tutaj o co walczyć. O, znowu zapyliło. No i skończyłem szlifować ten mozaikowy, że tak powiem. I spójrzcie, z tej strony udało się uratować. Przynajmniej jak na ten etap. Zobaczymy jak później. Ale w tej chwili trzeba szlifować pod kątem, żeby tu nie było takiej ostrej granicy. Wtedy nie ma się co łuszczyć, nie ma co odpadać. Drugi pod względem wielkości w tym rzucie. No podobnie do tamtego, prawda? Zobaczymy. Oby nie był też pęknięty. No i słuchajcie, mozolny proces wyprowadzania tych wszystkich zarysowań, prawda? Ja mówiłem, ściernica najgrubsza, łatwo się szybko zdejmuje tą korę, prawda? No ale ryski też zostają po niej większe. Więc tej pracy teraz, co tam sobie czasu zaoszczędziłem, to teraz muszę tutaj go oddać, ale przy grubej korze jednak lepiej tą ściernicę grubszą założyć, bo wtedy ona wyciera tą korę, nie zaciąga jej.
No i cóż, z tego polerowania w zasadzie tyle. Zobaczycie co teraz, co tutaj parę słów powiem, bo najważniejszym i najtrudniejszym procesem jest zawsze proces szlifowania. Proces polerowania to już jest wyprowadzanie tych rysek, prawda? Tutaj już jakiegoś takiego korekty kształtu nie ma. W procesie szlifowania, no tam się najwięcej dzieje. Tam decydujemy, jak ten kamień ma wyglądać, co zostaje, co odchodzi, co będzie wierzchem, co spodem. Tam zawsze spotykamy się z problemami typu pęknięcie, typu jakaś tam właśnie niespodzianka, skaza, którą trzeba na bieżąco korygować, prawda, dbając o to, żeby ten kamień jakiegoś takiego sensu nie stracił. A tu, no cóż, tylko po prostu wygładzam, wyjeżdżam te zarysowania i tyle. No, proces taki mozolny, troszkę można powiedzieć nudny, bo tutaj już jako tako emocji nie ma. Nie można się zdekoncentrować. Nie można się zdekoncentrować, bo może szarpnąć, wyrwać, kamień może pęknąć nawet. On by tam nie wpadł, ale po prostu uderzony o jednak tutaj deskę może coś się stać, a szkoda, prawda? No i cóż, tyle tego. To jest ostatni kamień już, resztę już mam w tym procesie zakończoną i będą następnie do nabłyszczenia wszystkie szły. Tylko tu muszę jeszcze poświęcić ten czas, ale to już jest za mną. Robótka skończona. Jak widać, bursztynki w kilku kolorach. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. No i tak, od najmniejszego. Od najmniejszego, ten taki z tych, to była część tego kamienia. On mi tutaj odpadł przy czyszczeniu, prawda? No był po prostu zerodowany. Kora go po prostu, widocznie może była sklejka albo pęknięty. I kora po prostu przeżarła w tych, wytworzyła się w zasadzie, można powiedzieć, tak? Wytworzyła się w tych szczelinach i odpadło. Trudno się mówi, co tutaj, jaki kolorek, taki chyba w zieleń wpadający. Jest prześwit kory? No nie ma, nie ma. On taki jest taki mętny, ale bardzo ładny. Bardzo ładny, wpadający w zieleń. Ekstra bursztynek. I tak się prezentuje. Bardzo ładny. Kolejny. Też taki, kora z tyłu zostawiona. No i tak wygląda. Super kamyczek. Idealny do biżuterii. Kolejny z tych mniejszych. Taki właśnie, jak to ktoś tam kiedyś określił, chmurkowy taki, tak? Bardzo ładny. Kora standardowo. Jak nie trzeba jej usuwać, to się nie usuwa. Zbędna robota.
Nie zaszkodzi to bursztynkowi. Bardzo ładny. No i tak, ten wyszedł przejrzysty. Przejrzysty oczywiście z efektem pięknym prześwitu kory. Tu takie jakby ma zamglenie, coś takiego. Jest taka mgiełka tutaj, taki dolewek innego koloru bursztynu. No a tak się prezentuje. Bardzo ładny, bardzo ładny. Standardowo kora, tylko troszkę ją zjechałem, bo był słaby prześwit. Jak chcemy prześwit, to jednak musi być nie taka, nie może być taka gruba, bo inaczej światło nie przejdzie i nie da tego obrazu piękna. Super. Kolejny żółty. Żółty tu taki lekko może wpadający, nie wpadający, lekko przejrzysty. Będzie widać? No nie, nie będzie widać. No tu taki jest, taka jakby smużka, coś takiego bardziej przejrzystego, ale tak super żółty kolorek. No i coś, o czym mówiłem, ta kora. Kora w kształcie, to porównałem do rzymskiej mozaiki, prawda? Na żywo nie widziałem, ale w telewizji. Tak to troszeczkę mi to przypomina. Może kostkę brukową nawet. No i cóż, zostawiłem to, co się miało odsypać, to się odsypało. To jest już twarde, stabilne, a jeszcze zatarte tak pod kątem. Nie na prosto, ale pod kątem, także tutaj nie ma za co chwycić, ale nie, to już co miało odpaść, to odpadło. To już nie odpadnie, będzie można się cieszyć dotykiem tego naturalnej powierzchowności. A tu jest naturalny środek, rzecz jasna. Piękny kawał bursztynu. Kolejny, to już waga ciężka, można powiedzieć. Żółty też, lekko chmurkowany. Zostawiłem te zagłębienia, te brązowe plamki. To się tak zostawia, żeby to był taki właśnie urozmaicenie, kontrast. A z tyłu? A z tyłu taki. A czy to jest tył? A może drugi przód? Może tu są dwa przody, co? Zostawiłem całą tą dolinkę naturalną. Też starłem, starłem. Co miało odpaść, to odpadło. To już jest stabilne. Nic tu się nie będzie kruszyło, nic się nie będzie sypało. Według mnie dwa przody, nie ma tyłu. Bo to też jest piękne. Super. Piękne, piękne kolorki bursztynu. Największy. Zaraz będziemy ważyć. Zagłębienie, jak mówiłem, że zostawię. Tak, zostawiłem tą korę. Też oczywiście wyczyściłem, wyczyściłem. To, co miało odlecieć, odleciało. No i tak, jedna strona żółciuteńka.
Dookoła. Zagłębienia standardowo. Zostawiam to wszystko. Tu takie miejsce, którego nie chciałem za bardzo drążyć, bo pan właściciel po pierwsze chce to mieć jako pamiątkę, jako lokatę, prawda, jako gabaryt. No i takie coś jest, prawda? Jeżeli pan właściciel chciał to kiedyś sprzedać, powiedzmy, no to ja to już mogę gratisowo zająć się tym. Nie wiadomo, ile tego odejdzie. Taki jakiś kawałeczek pewnie. Teraz szkoda, teraz szkoda, niech jest gabaryt. A do sprzedaży, jak znajdzie się kupiec, który sam to zechce skorygować, to skoryguje, a jak nie, to ja już to w ramach gratisu. A tył usunąłem tą szorstką, grubą korę, zostawiłem to przebarwienie, też ma swój urok, prawda? Czy to jest przód, czy to jest tył? No chyba raczej to będzie tył, aczkolwiek piękny. Do opowiadania przy piwku, przy drinku, jak to się szukało, jak to się znajdowało, w sam raz, w sam raz, prawda? Tak to wygląda. Ekstra. Piękny, piękny kamień. Zaraz zważymy. Na początku tam było, ile on ważył, a teraz zobaczymy na koniec. Po tych wszystkich zabiegach, bo tu już jest finał. No, nie widać wagi. Teraz widać wagę. Dobrze, jest 0, więc kładę ten największy. 236, on ważył chyba, no nie pamiętam teraz, 320, jakoś tak. Także stracił te tam 80 gram. Dobrze, nie jest źle, nie jest źle. Ważne, że gabaryt zachowany, bo gdyby to było popękanie jakieś większe niż to, no to trzeba było korygować, mógłby kamień wyglądać zupełnie inaczej. A teraz całość. Całość, ile to waży w tym wiaderku, prawda, bo wtedy też w wiaderku ważyłem. Niech jest z wiaderkiem. Wtedy tak postawiłem na wagę z wiaderkiem. Co straciłem? Straciłem jeden kamyczek. Tą taki, co mówiłem, że to będzie sklejka. On zaczął się szlifować dosyć dobrze, aczkolwiek posypał się. Posypał się w momencie, w którym przestałem filmować. Także nie widać tego sypania, ale uwierzcie mi, sypnął i nic praktycznie z niego nie zostało. To, co poleciało, to poleciało do odkurzacza, to potem później wyjmę. Dobrze, jest 694, prawie 700 gram. Było ile? Chyba 1100, tak? No 400 gram poszło. Cóż, tak bywa. Jest dobrze, uważam. Także ja dziękuję bardzo. Zostawcie ślad po sobie. Do zobaczenia.